Gdy pozioma siła ciągnąca w prawo masę M1 uzyskuje wartość Fmax, wówczas naprężenie nici staje się maksymalne. Gdyby siła Fmax wzrosła, wówczas nić pęknie. W tej ekstremalnej sytuacji obie masy oddziaływują ze sobą za pomocą nici, przykładając do siebie siły napięcia F i minus F, takie jak naprężenie właśnie nici. Piszemy drugą zasadę dynamiki dla masy M2. Wzór ten masz z lewej strony ekranu. Piszemy również drugą zasadę dynamiki dla masy M1, ale w postaci dynamicznego równania ruchu, czyli M1A równa się wypadkowa siła działająca na masę M1. Jest ona równa wartość Fmax minus wartość F. Dysponujemy więc dwoma równaniami, ale są też tylko dwie niewiadome. To przyspieszenie A oraz siła maksymalna Fmax. Ponieważ występuje ona tylko w drugim równaniu, to siłę Fmax wyznaczamy. Popatrz, M1F znane, potrzebna nam jest znajomość wartości przyspieszenia, którą znajdujemy z pierwszego równania i od razu wstawiamy do wzoru na siłę maksymalną, znajdując wartość tej siły 15 Newtonów. Gdy siła ciągnąca jest przyłożona do masy M2 poziomo w lewo, wówczas wszystko powtarzamy. A więc piszemy dla masy pierwszej drugą zasadę dynamiki i dla masy M2 też drugą zasadę dynamiki, tylko w postaci dynamicznego równania ruchu. Wyznaczamy z niego Fmax, potrzebne A znajdujemy z równania pierwszego, wstawiamy i znajdujemy 30 newtonów.